Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj film z rozsypywania nawozów pod kukurydzę. Sypiemy teraz mocznik. Sypiemy w ilości gdzieś około 200 na hektar. Gdzieś tak nam wychodzi i tak miało być oczywiście. Łapy uwalone od tych worków. No, sypiemy 200 na hektar. Sypaliśmy też sól potasową. Ile sypaliśmy soli? 70 kg gdzieś około. Prawie 70 nam wyszło, idealnie. Tyle co miało być, bo po co więcej jak jest sól też jest w ziemi. Badaliśmy to. Nie ma co na siłę. Nie wiadomo jak. Nie wiadomo jak walić jak głupi. Iść w koszta tylko. No. Ładnie, dobra, wszystko ładnie dokrywa. To mi się podoba. Jeszcze miodu dostanie. Nie, aż tyle nie. Te szóstką se sypiemy. I nasz rozsiewacz świetny Unii. Naprawdę. Ostatni rok całe szczęście, że go trzymamy. Trzeba coś jakiegoś kupić już z komputerem. Wygoda i dokładność, no. Jeszcze GPS-a. Jakby się wrąbało do ciągnika, to nic więcej nie chcieć. Ale to wiadomo, z czasem. Nie można mieć wszystkiego od razu. No to jest fajna działka, 36 hektarów. No to się fajnie sypie, bo tylko co? Wuja wozi New Hollandem małym worki, a ja tylko cały czas tylko gazu, rozcinam worki, jadę dalej. I tak to też ubywa już, co teraz będzie rozsypane 30, 60, no 72 hektary tak jakby, bo dwa razy po tym samym jedziemy. Więc no. O, do połowy. Gdzieś pod koniec będzie musiał mi tu przywieźć worek. Ja. O, tutaj był film z uprawy, z bukowania. Bukowania film. Tu są te gliny nasze. Nie, powiem tak, to jest, zaczęliśmy pryskać wreszcie na zboże, bo pogoda, który dzisiaj już jest 20, Gdzie jest? No, 22. 22 kwietnia. My dopiero pryskamy na chwasty. Zero pogody. Najważniejsze chyba, że tylko... Dla nas najważniejsze, że rzepak opryskaliśmy, bo to wiadomo. Zaraz kolejne. Teraz pryskamy na chwasty, popryskane mamy. I na grzyba. Zaczynamy. A my się wzięliśmy za nawozy pod kukurydzę, bo już w przyszłym tygodniu pogoda, no to ogień, ogień gazu. I niech to rośnie. O, to jest fajna działka, kurde. 36 w jednym to 2 dni siania. I pod wszystko, długi kawałek, kurde no. A, no i tak, co mogę powiedzieć, zaczęliśmy pryskać i na piaskach jest, się topimy, na glinach normalnie przechodzimy. Na piaskach zaczęliśmy, tata kolejny zaczął robić opryskiwaczem, no mówimy masakra. No to zrobię, no ale... Jedynie tutaj na początku mamy jeszcze słomę, o tam możecie zauważyć może. Słoma jest, mamy słup słomy do wywiezienia na sprzedaż, bo my mamy i tak za dużo, no i idealnie nam zostanie słomy. To możemy sobie sprzedać, akurat parę groszy wpadnie. No to jest chyba jednak najważniejsze. No. Ale, no kurde, nie ma kiedy, wywieźć jest kiedy. Ale no jest problem z wyjechaniem z tego pola, bo tak generalnie jest sucho na glinie. Ale wiadomo, pod spodem jest tafla błota, taka tafla błota. Teraz sucho z wierzchu, a tam no... Najgorzej jest wyjazd, już dzisiaj już siedliśmy dzisiaj HL-ką, już wyciągałem go. Już nie ujało, no ciężar 10 ton miał nawozu nawalone na HLC. Ładnie poukładane. To zrobiliśmy z soli 3 worki, jeden rozsiewacz, dwa w rozsiewaczu miałem, no. I resztę łącznika. Ja jeszcze muszę to już kończyć, to jest ogólnie ostatni kawałek do sypania. Ale jeszcze jadę wapno rozsypać, no bo tam mamy takie dwa kawałki, nie całe pole, tylko takie dołki. Dołki, takie wypaleniska, mówimy, a sobie kupiliśmy worek wapna, tam hektar w dwóch kawałkach może rozsypać. No bo po 300 kg gdzieś sypnę. Pasuje. No, zaraz jeszcze, no to w kolejnym przejeździe już będę poprzeczniak robił. Tu wyłączamy. Mamy krzaki, co to powykopywali, a to chyba nawet mówiłem w poprzednim filmie, ale nie jestem pewny. Znaczy nie poprzednim, tylko ogólnie w tamtym filmie co uprawiałem tutaj.
O, teraz przejadę sobie poprzecznie, jak idealnie tak wyjdzie. A gdzie wuja? A tam stoi. Może usłyszy, że trąbnę mu, a dobra. No raczej powinienem dojechać. Na moje obliczenia. A tego nie jestem nigdy pewny. No. No w tym roku rekordy kukurydzy siejemy. Bo siejemy ponad 70 hektarów, dokładnie 72 hektary kukurydzy. No, by jest to siać. No, my mamy tak jakby dwa razy żniwa, bo mamy zboże, wiadomo tam ile my mamy w tym roku, niecałe 50 hektarów zboża. No ale za to kukurydzy, kolejne, na kukurydzę mamy kolejne żniwa. Więc no, my mamy dwa razy żniwa. No ale fajnie, no na kukurydzę kasa jest. Jakby nie było kasy, byśmy tego nie siali. No i też fajna no taka uprawa dla co? Dla leniwych można powiedzieć trochę, no. No tu nie ma tyle roboty, co naprawdę w rzepaku, pszenicy. Sypie ładnie, dorzuca. Tu, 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 tu. Musimy teraz już pomału przeprawić kombajn z kukurydzy na zboże. Ale zasiejemy kukurydzę, to się bierzemy za kombajn, wtedy za sieczkarnię. No. I będzie grało. O, już koniec nawozu się robi. Idealnie. Idealnie, kurde. No, mamy jeszcze trzy worki, jeden powinien zostać. No i tak, o, idealnie wyjdzie nam. Jeden zostaje, zamykamy tą. Tu jeszcze jedna leci, bo to Unia. Bo z jednej leci oczywiście więcej, z drugiej mniej. Jak to Unia? O. Jak to wyszło? No, tak jak miało wyjść. No, jeszcze kawałek bym mówił, a dobra. Teraz ten, bo na poprzeczniak, no i to idealnie. Powinno mi idealnie stać, bo to już jest krótkie robi. Bo to tak widzicie, tam idzie tak tam dłużej, tam krócej, to tak. New Holland nie ma szyby. Tak to mogę powiedzieć. O. Góra, góra! No. O. Dobra.
Ja nie wiem, czego robią te worki, teraz co chwilę ta folia nam wypada. Ja naprawdę nie, już tak znów. O się w chemików bawimy. Dobra. O jest. Wyjeżdżaj. Kurde, się ukułem. Dobra. Dobra. Nikt się nie może zmarnować, na polu może zostać. Kukurydza odda. Dobra, tak, góra. Dobra. Idealnie. Idealnie. Dobra. Lecimy jeszcze to. Jeszcze nagram jak wapno sobie rozsypuję. Kurde, uwalone łapy. No. Mówię, to jest ta folia, która mnie tak nas wnerwia. Bo naprawdę zawsze nigdy nie wypadała, nigdy w każdych workach folia, a w tych nie wiem. Wypada, to trzeba się męczyć też. Ale też nie, że bo czasami jakiś work nie mieliśmy nawóz. To też potas chyba był. Że ogólnie cała folia i to dopiero było jest męczarnia, jak cała folia ci spadnie z nawozem. To wtedy to jest masakra. A tu jeszcze większość wyleci. No, a tu raz ładnie, raz dwa. I tak. A, New Holland stracił szybę mały. Oczywiście miałem z tyłu otwartą szybę. Zresztą ja tam poszliśmy na obiad coś i tam patrzymy, przychodzimy, szyby nie ma, zbita. I najprawdopodobniej miałem z tyłu szybę otwartą i najprawdopodobniej ptak wleciał i nie mógł się wydostać. No to rozwalił szybę. No i takie zyski mamy. I jak to się mówi, no chwila nieuwagi, ciach na minus. <laughs> No co zrobimy, no. To takie życie. Dobra. Włączę się, jak już będę jechał do domu, albo będę już na podwórku sypał wapno. Więc zaraz się widzimy. Dobra, my dojeżdżamy już na drugie pole. Już jedno pole wapnem rozsypałem. Teraz drugie, no tutaj gdzie... No prawie jestem na tym samym polu, prawie na tym samym polu co wtedy sypałem, tylko tutaj są 2 hektary takie mniejsze. A to jest taka trochę gorsza ziemia i takie wypaleniska. To mówię, zajadę. Od razu zajadę, żeby nie było. A sobie wyprzedzajcie mnie. O, tutaj muszę ten. Tu muszę. Dobra, Przy tym nie chcę wyprzeć. Dobra. No wreszcie tą jedenastkę zrobili, bo tutaj dopiero była dobra droga, odkąd my wjeżdżaliśmy. Aż my wjeżdżaliśmy tutaj na to pole, bo tak to były też tu dziury jak nie wiem co. Dobra. Wapno daleko rzuca. Nie będę na drogę rzucał. Ja tylko ustawić. Ustawić trzeba, bo ja zamknąłem, bo niby wapno by nie wyleciało, ale wiecie, wolę mieć tak, być pewniejszy, że później gubić po drodze to. Dobra, tu na 51 se ustawię. O, kurde, nie wiem jak to teraz. Dobra. Ciach. Ciach, ciach, ciach. Tu więcej, bo tu więcej sypię. Tamto, to. Dobra, skręcamy. Ponad 52, tyle samo co tam. Dobra. Tu pojadę tak, a i gra. Dobra, ciach. Zamykamy. O, kierunek wyłączę, dobra. To otwieramy. Niech leci i leci, sypiemy. A to aż biało będzie. Oporowo. Całodobowo. No, a teraz tam pojadę tak prosto. Tak podjadę. Zrobię z tą i z powrotem i... O, i powinien być koniec wtedy wapna. O. O, proszę, słomę biorą. Johnem ze stogu ludzie, ktoś. I wszystko, kurde. A kurde, za daleko jadę. Za blisko znaczy. Teraz idealnie. No i te, a jo, i tyle, no i te największe wypaleniska by miał z głowy wtedy. Bo tak mówię, ten pasek to całym nie, bo tu już mówię, te przejazd, dobra, tak. Teraz tak. I to dojadę, o. Ładnie dokryję, sypię. Sypię, sypię. To mi się podoba. O, kończy się chyba.
Dobra. Tyle tam jeszcze przejazd powinienem zrobić. Już nie będę tyle marnował, bo tylko idzie, bo to daje ponad 300. No. Już to. Już tu daleko, to rzuca. Rzuca, dobra. Teraz widzę ładnie na tym. No, to najważniejsze, bo się wystraszyłem, że już nie sypie się. Dobra, tu mamy rozsypane, dobra, jadę tam do końca. Wtedy ten... Zrobię tak, żeby było po prostu, żeby cały się opuścił i tyle. Trzynastka, dobra. Ja tam dokończę, żeby już po prostu cały rozsypać i tyle. I tak już kończy się. Dobra. W tym filmie to by było, to już byłoby wszystko. Wszystko. Dziękuję za oglądanie. Na razie i cześć.